Łukasz Sowul. Co pan sądzi o tym, że politycy PiS zaczęli pojawiać się w telewizji Idź pod prąd lubelskiej sekty judejskiej, antypolskiej i antykościelnej pana Pawła Chojeckiego? Niedawno gośćmi byli pan Waszczykowski oraz sośnierz senior, a zapowiadani są kolejni. Ja zakładam trzy możliwości. Po pierwsze, pokazują prawdziwe oblicze. Po drugie, mają przykaz od naszych sojuszników. Po trzecie, są po prostu głupi. Myślę, że wszystkie trzy możliwości mogą wchodzić w rachubę jednocześnie. W ogóle nie wiedziałem, że tam do pana Chojeckiego takie tuzy przychodzą jak pan Waszczykowski. No ale to widocznie ludzie rosną razem z krajem. No i pewnie pan Marian Kowalski trochę żałuje, że on już tam z panem Waszczykowskim wywiadów nie przeprowadza. No ale trudno, tak, to się, taki los wypadł nam.
Pan Michalkiewicz zapytany o występy polityków PiS w Idź pod prąd śmiał się, że pewnie pan żałuje, że nie może w tym uczestniczyć, co pan na to? Niech pan Michalkiewicz nie zajmuje się stanem mojej psychiki, bo już tak długo cackał swoich zwolenników, że występuje sam u siebie i będzie mógł nadawać swoje programy już powiedzmy sobie z, z tak kameralnego studia jak ja, chociaż nigdy ja nie pretendowałem do y, takiej pozycji jak pan Michalkiewicz. Ale pan Michalkiewicz też był w Idź pod prąd, niech nie zapomina. Jest materiał, w którym występujemy razem. Program prowadzi Kuba Knap, mój dawny kolega jeszcze od czasów Unii Polityki Realnej. Także niech pan Michalkiewicz nie zapomina, że sam był gościem redakcji Idź pod prąd. No i niejednokrotnie przecież, gdy Paweł Chojecki był jeszcze szefem lubelskiego U P R-u, to pan Michalkiewicz przyjeżdżał na zaproszenie Pawła Chojeckiego i na spotkania otwarte, które to Paweł Chojecki panu Michalkiewiczowi organizował. Myślę, że pan Michalkiewicz tylko udaje zaniki pamięci. Czy uważa pan, że rekonstrukcja rządu to forma zdrady? Pan Michalkiewicz mówi dzisiaj, że we wrześniu Kaczyński prawdopodobnie przekabaci trzydziestu polityków P S L-u i wcieli ich do PiSu. Proszę Państwa, która z tych spiskowych teorii Michalkiewicza sprawdziła się? Proszę posłuchać materiałów przez chociażby przez ostatnie dwadzieścia lat. Która się sprawdziła? I proszę też do tego w ten sposób podejść. To jest sfrustrowany człowiek, który tak naprawdę wiele mówił, a mało robił. Nie miał ochoty brać udziału w życiu politycznym. Dlaczego nie chciał być senatorem? Dlaczego nie chciał być posłem? Chociaż był działaczem, a nawet prezesem przez pewien czas Unii Polityki Realnej. Wybrał publicystykę, czyli wolał lać wodę i robić młodym wodę z mózgu, niż naprawdę pokazać, co potrafi. To zobaczyli Państwo, widzą teraz Państwo Brauna w Sejmie. Taki był mądry, a naprawdę jest na poziomie Jachiry.
Czy oglądał pan, jak dziś Andrzej i Dobromir Sośnierzowie występowali w Idź pod prąd? Co pan sądzi o pomyśle, żeby ci lub inni politycy tam występowali? Nie, nie oglądam Idź pod prąd, także proszę wybaczyć, w tym czasie akurat robię i obserwuję wydarzenia z kraju i ze świata. Ale proszę państwa, ja zupełnie nie rozumiem takiego zabobonu, żeby nie oglądać jakichś, prawda, stacji i je bojkotować. Jeżeli, jeżeli ktoś uznaje za stosowne wystąpić w takim, a nie innym medium i przedstawić swoje racje, no to ja nie widzę w tym nic złego. Tak samo jak niektórzy mówią, no dlaczego niektórzy występują w Realu dwadzieścia cztery, no mój Boże, zwłaszcza politycy chcą się wygadać gdzie się da i ja to doskonale rozumiem. Ja nawet, wiedzą Państwo, że bardzo długo, no oczywiście, <laughs> żeby Państwu oszczędzić tortur intelektualnych, brałem na siebie słuchanie Radia Tok F M, a no już pewien czas temu skapitulowałem, po prostu skapitulowałem. W ubiegłym tygodniu nawet podjąłem próbę po raz kolejny wysłuchania jakiejś audycji. Tam taki jest redaktor, program się nazywa Owczarek, Cezary Łasiczka prowadzi. Ten program zaprasza różnych gości, no, różnych dziwaków także z mojego punktu widzenia. To, to oczywiście ciekawe jest posłuchać, co oni tam opowiadają, ale powiem szczerze, no, po pięciu minutach skapitulowałem, no bo temat rozmowy miał być o tym, temat niepolityczny zupełnie, czy w przyszłości ludzie będą na przykład stosować dietę opartą o owady, no to taka tam ciekawostka, prawda, w niektórych krajach jada się owady, ale pan redaktor zaczął od razu, no że tutaj witam państwa w programie, tylko zastanawiam się, czy zaraz nie wpadnie policja i nie zacznie nas pałować. No to było takie odniesienie do tego, że rzekomo ci tęczowi w Warszawie byli tak sponiewierani. Ja mówię, jak redaktor Tok F M próbuje naprawdę z siebie zrobić na siłę jakąś ofiarę represji pisowskich, mówię, niech was diabli wezmą. Wyłączyłem radio, no, wybaczcie państwo, nie dałem rady, no po prostu nie dałem rady. A kto gdzie występuje, to już zupełnie nie moja sprawa. Co pan sądzi o zakończeniu współpracy Idź pod prąd z Andrzejem Turczynem po tym, jak przed drugą turą poparł Trzaskowskiego? No, proszę państwa, uważam, że ktoś, kto udając prawicowca, narodowego, konserwatywnego, wolnościowego, nie wiem, po prostu normalnego, rozsądnego Polaka, potem głosuje na Trzaskowskiego, to po prostu jest albo agentem, albo idiotą. Koniec, kropka. Uważam, że gdyby redakcja Idź pod prąd nie podjęła takiej decyzji, no to po prostu nie miałbym ani jednego słowa na obronę tego środowiska.